Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić najlepszą nalewkę wiśniową. Będziemy ją robić w dwóch etapach. Pierwszy zaczniemy dzisiaj. Następny po około czterech do sześciu tygodniach. Zaczynamy od umycia wiśni. Kiedy wisienki mamy już przebrane i czyste, z tych, których się nie nadają, zaczynamy drylowanie. Nie wszystkie wiśnie drylujemy, musimy sobie zostawić około dwóch garści na później.
A drugą drulnicę wezmę na
My wiśnie drylowaliśmy na balkonie, bo straszny bałagan. Zresztą zobaczycie na końcu filmiku. Przygotowujemy sobie duży słoik. Nasz jest chyba około pięciolitrowy. Wydrylowane wiśnie wrzucamy do słoika, do mniej więcej trzech czwartych wysokości słoika. Sok, który nam powstał z drylowania, również możemy wlać do naszej nalewki. Następnie dodajemy po dwie garści wiśni niedrylowanych. Do słoika wlewamy butelkę lub półtorej spirytusu. My w tym roku daliśmy półtorej, bo mój mąż twierdzi, że jest za słaba. Następnie dolewamy pół litra wódki. Jeśli mamy miejsce w słoiku i zostały nam wiśnie, to wrzucamy je do pełnego słoika. Następnie zakręcamy i energicznie mieszamy.
Tak przygotowaną nalewkę odstawiamy na około czterech do sześciu tygodni, co jakiś czas mieszając. W etapie po odstaniu będziemy ją słodzić, także zapraszam do subskrypcji naszego kanału. A oto nalewka z tamtego roku. Jedyny minus tej nalewki to bałagan po drylowaniu. Zapraszam do oglądania drugiej części, jak już będzie czas na nią.